W klubie Delfinki pracujemy na zasadzie dni tematycznych. Codziennie dzieci przeżywają nowe przygody, mogą zamienić się w piratów, w olimpijczyków, a także poudawać różnego rodzaju zwierzęta. I zawsze robimy co innego. Pracujemy i w wodzie, i na lądzie, więc dla każdego jest jakieś zajęcie. Dzieciom najbardziej podoba się poszukiwanie skarbów, kiedy mogą wcielić się w rolę piratów i przeżyć prawdziwą piracką przygodę. A także bardzo lubią Dzień Koszulek, kiedy każdy dostaje swoją koszulkę z delfinkami, może ją pokolorować jak tylko chce, narysować na niej co tylko chce, podpisać się i ma taką swoją własną pamiątkę z naszego klubu Delfinki.
Dzieci, które przyprowadzane są przez rodziców do nas, do miniklubu, przejmowane są przez nas w pełni. Rodzice mogą korzystać z wakacji podczas pracy miniklubu tylko we dwoje, a my zajmujemy się ich dziećmi i przejmujemy pełną odpowiedzialność za pociechę.
Dokładnie, w tym czasie rodzice mogą korzystać z aktywności w ramach klubu OPA, a my razem z dzieciakami bawimy się wspólnie w klubie Delfinki.
Panie i panowie, za 3 minuty zaczynamy nasz aqua gym w głównym basenie, więc skakujcie do basenu, przygotujcie się. Widzimy się już za 3 minuty.
Turyści w klubie OPA na pewno mogą spodziewać się niesamowitej zabawy, integracji z innymi gośćmi, rozwijania swoich indywidualnych umiejętności oraz spędzenia przyjemnego czasu podczas ich wielkich greckich wakacji.
Animatorzy Grecosa, poza tym, że prowadzą standardowe animacje, prowadzą też takie aktywności jak na przykład nauka greckich słówek, nauka greckich zwrotów, czy też greckich tańców. Także myślę, że to jest coś, co nas wyróżnia, że poza standardowymi animacjami prowadzimy też takie zajęcia, które mają na celu zapoznać turystów z kulturą grecką. Poza tym Grecos oferuje też dla dzieciaków lekcje z nauki pływania, które są darmowe.
W naszym miniklubie zajęcia podzielone są na dwa bloki. Pierwszy blok są to zajęcia dla młodszych dzieci, które nie umieją pływać. Drugi jest to blok dla starszych dzieci. U nas nauka pływania jest prowadzona poprzez zabawę. Młodsze dzieci oswajają się z wodą, bardzo dużo się bawią. Starsze dzieci, które już coś umieją, mogą doskonalić swoje umiejętności oraz uczyć się tych trudniejszych rzeczy.
Zapraszamy do klubu Delfinki i do nas instruktorów. Zapraszamy do zabawy w wodzie, cieszymy się słońcem, pluskamy się i przede wszystkim uczymy się czegoś pożytecznego.